Razu na YouTube, więc znaczy na Facebooka, więc się nie będę tutaj bawił z laptopem, ale chwilę zaczekam, aż się pojawią pierwsze osoby, bo jeszcze widzę, że nikogo nie ma. A będziemy mieć dzisiaj dwa filmy, Amatorów i Jak zostałem gangsterem, historia prawdziwa. Już chyba pierwsze nagrody zostały w ogóle rozdane na festiwalu. Z tego, co przynajmniej zobaczyłem do tej pory. Za filmy krótkometrażowe nagrodzono wszystkie filmy, znaczy wszystkie z tych nagrodzonych, to ja żadnego z nich nie widziałem niestety w tych pakietach, które ja oglądałem, akurat nie było tych, co zwyciężyły. Ciekawe, no może się gdzieś jeszcze trafią na YouTubie, czy gdzieś w innym miejscu. Nie wiem, jeszcze na razie nikt nie przychodzi, więc chwilę zaczekamy. No jest godzina 20:30, więc też chyba tak podobnie jak wczoraj. A wczoraj była bardzo, bardzo fajna frekwencja. Nie wiem. A no może dzisiaj sobota, to dlatego. Ale jeśli się nikt nie pojawi, no to po prostu zapiszę później tę transmisję. Mam nadzieję, że tym razem też się nie pomylę i ona nie zniknie. I zaczniemy już za moment. O dobra, jest pierwsza osoba, to od razu tylko z pytaniem, czy z dźwiękiem wszystko jest w porządku i możemy startować. Więc napiszcie komentarz i będę mówił. Dwa filmy jeszcze. Powtórzę, że tak jak mówiłem, amatorzy jest ok. Dobra, super. To tak, chyba zaczniemy od filmu Amatorzy. Dlatego, że już się dowiedziałem, że z tych piątkowych nagród, takich powiedzmy, no nie rozdawanych przez to główne jury, tylko przy jakichś takich nagród dodatkowych, nagród specjalnych, ten film już dwie z nich zgarnął i zresztą bardzo słusznie. Film Amatorzy Iwony Siekierzyńskiej, mam nadzieję, że nie pomyliłem nazwiska, jest opowieścią o amatorskim teatrze, w którym grają osoby niepełnosprawne, znaczy niepełnosprawne umysłowo. Teatr ów wygrywa główną nagrodę w jakimś tam festiwalu właśnie teatrów amatorskich i ta główna nagroda to możliwość zrealizowania spektaklu z profesjonalnymi aktorami w profesjonalnym teatrze. Historia bardzo ciekawa i nie dziwię się, że ten film otrzymuje już jakieś nagrody. To jest rzeczywiście taki film, który naprawdę zasługuje na nagrody specjalne. Dlaczego? To nie to, żebym jakoś się tutaj specjalnie tego filmu czepiał, tylko chodzi o to, że tak, Scenariuszowo pewne rzeczy tam zgrzytają, o tym za chwilę. Reżysersko też są w tym roku filmy znacznie, znacznie lepsze. Główna rola jest jakby ok, ale też wobec takich ról jak z filmu Mistrz czy z 25 lat niewinności, no nie bardzo jest sens tutaj porównywać. Teoretycznie można by było, byłoby to bardzo zresztą sensowne, dać na przykład nagrodę za rolę drugoplanową komuś z tych aktorów niepełnosprawnych, bo oni naprawdę stają na głowie w tym filmie. To, co oni tutaj robią, jeżeli oni grają jakieś tam postacie i grają to, jak grają, to są bardzo, bardzo, bardzo dobre role. Tylko problem polega na tym, że jest ich dużo i teraz kogo wyróżnić spośród w zasadzie zbiorowości, która cała pracuje na jakiś obraz. No jest to niemożliwe. Więc siłą rzeczy w takich wypadkach daje się nagrody specjalne i tak jak tutaj już pewne trafiły, więc wydaje mi się to też bardzo dobrym posunięciem. Sam film jest naprawdę wyjątkowo interesującą historią i to, co ciekawe, jest najsłabszy w tych momentach, w których grają ludzie pełnosprawni. Tam się chyba wykrzacza scenariusz, to znaczy idzie tak jakby reżyserka i scenarzystka szła na pewną łatwiznę, przyklejając do tego teatru, o którym opowiada, wątki no takie ograne, zwyczajne klisze jakieś fabularne, no bo tutaj mamy taką aktorkę gwiazdeczkę zapatrzoną w siebie, co to nie ona. Potem mamy starszą aktorkę, która też z góry na to wszystko patrzy. Co to ona będzie grała? Tu ktoś do jej teatru wchodzi, robi nie tak, jak ona uważała. No ciekawą postacią jest dyrektor teatru, w tej roli Bonaszewski i okej, on się broni, tylko znowu on ma na przykład scenariuszowo takie rzeczy, że w połowie filmu mówi do tego dyrektora tej grupy teatralnej, mówi, ale to nie, pan musi zmienić tutaj aktorkę, która ma Ofelię grać, bo to ludzie nie będą chcieli oglądać osoby z zespołem Downa na scenie. Kurde, no jak? Przecież wiesz, jaki teatr do ciebie przyjechał, z jakim teatrem masz to zrealizować, bo ludzie chcą na kogoś pięknego patrzeć. No wcale nie, nie po to się akurat chodzi do teatru. W kinie to jeszcze bym taki argument zrozumiał. Więc tam pewne rzeczy są takie trochę sztuczne, jeżeli chodzi o scenariusz. Natomiast Po pierwsze, samo zwrócenie uwagi na problem, tak? Na to, ile ludziom niepełnosprawnym może dać właśnie zaangażowanie w teatr, w ogóle w grę aktorską, tak? Jak to może pomóc im uporać się z pewnymi emocjami. Bardzo fajny. Ale dla mnie perełką w tym filmie, poza rolami aktorskimi, perełką w tym filmie jest ten spektakl, który oni przygotowują w finale. Dlaczego? Dlatego, że jestem święcie przekonany, że to, co oni wymyślają, grają z siebie, tak? To, co oni improwizują do pewnego stopnia, przynajmniej tak to wynika ze scenariusza. Słuchajcie, większość teatrów awangardowych, współczesnych polskich, jako taką postmodernistyczną interpretację Hamleta, to by brało z zamkniętymi oczami. Autentycznie. To, co oni robią wokół Hamleta, bo problemem jest to, że nie są w stanie jakby nauczyć się, poza paroma wyjątkami, dużych partii takiego tekstu, który dla nich też no, nie zawsze bywa czytelny. Więc robią coś wokół Hamleta i właśnie to, co przedstawiają w finale, jest genialne. Jest genialne i jakby pod tym względem też to, że gdyby to grali zdrowi aktorzy, to by była mowa właśnie o tak awangardzie, o wyjściu poza tekst, rozbiciu czwartej ściany i dużo, dużo, wiele, wiele, wiele mądrych słów. A tak naprawdę rzeczywiście u nich zaczynają grać jakieś tam emocje, tak? Że oni się przez te role w jakiś sposób sami potrafią wyrazić. Więc dobry film, dobry, naprawdę, tylko no może gdyby trochę pozmieniać te wątki, jakiś ten wątek miłosny, nie wiem, czemu Roma Gąsiorowska znowu gra jakąś taką atencyjną idiotkę. Ta postać jest od czapy totalnie, chociaż jest bardzo dobrze zagrana. To trzeba jednak Gąsiorowskiej przyznać, że ona tę postać bardzo dobrze gra, tylko że ona jest tragicznie napisana. No. Nie, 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 zupełnie nie. Ale film bardzo przyzwoity, naprawdę. Opis, jak pamiętam, jak przeczytałem opis, to pomyślałem sobie, że jest jakiś dokument będzie, co to w ogóle będzie. Ale nie, ale ostatecznie uważam, że wychodzi bardzo, bardzo, bardzo na plus. I drugi film dzisiejszy to Jak zostałem gangsterem, historia prawdziwa. I tak, ten film nie był wyświetlany na tych platformach festiwalowych. Można go obejrzeć na Netflixie. Reżyserem filmu jest Maciej Kawulski i to jest pan, który odpowiada też za Underdoga i za 365 dni.
Tak. Natomiast scenariusz pisał Krzysztof Gureczny. I powiem wam tak, że pierwsza sprawa to takie ostrzeżenie dla niektórych, bo ja myślę, że nie wiem, czy była recenzja tego filmu na Kulturze Dobra. Jeżeli była, to ten film na Kulturze Dobra powinien mieć full czaszek, full. Bo tam jest te nagość full, seks full, przemoc full, wulgarne słownictwo full, fałszywe doktryny, no tutaj może nie rzeczywiście. Ale tak więc ostrzegam, po prostu ostrzegam. Natomiast to, co mnie w tym filmie uderzyło, to to, że on się bardzo dobrze zaczyna. 1/3 filmu to było dla mnie jej, wreszcie, wreszcie sensowna polska komedia. Wreszcie ktoś zrobił zabawny, absurdalny film, wywalający pewne utarte schematy. Wreszcie, nareszcie i to porządnie zagrany, bo Marcin Kowalczyk w głównej roli się sprawdza i tam ten jego kumpel, ten Waldi, czy jak on tam się nazywał, też naprawdę przyzwoity. Do momentu, gdzieś tak mniej więcej 1/3 filmu, kiedy reżyser, nie wiem, to tak wyglądało, jakby się w ogóle albo reżyser zmienił, albo reżyser zaczął po prostu przerabiać scenariusz. Do momentu, kiedy elementy komediowe ustępują jakimś takim poważnym nutom kina gangsterskiego i nawiązaniom do Ojca Chrzestnego i tak dalej, i tak dalej. Wątkom melodramatycznym. No serio. Czy to było potrzebne? A finał, który już jest taki po prostu głęboko psychologiczny, no nie. No zdecydowanie nie. To, co było rzeczywiście, bo to często się mówi, że tarantinowskie, tarantinowskie. Nie. To, co rzeczywiście było tarantinowskie, pierwsza 1/3 filmu. Kiedy naprawdę i były zabawy czasem, no czasem w sensie fabularnym, tak? Akcji, przepraszam, akcji. I zabawy w jakieś takie, no nie wiem, gdzieś głos narratora, tak, zestawiony absurdalnie z tym, co się dzieje przed ekranem. To się oglądało, to było zabawne. A później jak się zrobiło na poważnie, to ani scenariusz, ani w sumie aktorzy nie byli w stanie tego utrzymać. No nie wiem, mnie na przykład takie nawiązanie do Ojca Chrzestnego, że jest tam scena ślubu przedzielona tym, jak właśnie gangsterzy tam kogoś zabijają. Okej, no ale to Czemu to ma służyć? No rozumiem, że gra z widzem, tak, ale to jest tak często ogrywany motyw, w ogóle motywy z Ojca Chrzestnego, że no, można było czegoś innego poszukać. Natomiast tak na poziomie kina rozrywkowego trochę mnie też zaskoczyło, że na Filmwebie są bardzo wysokie oceny recenzentów i widzów. I szczerze mówiąc nie wiem, z czego one wynikają. Czytałem później po seansie, że któryś właśnie z recenzentów pisał, że no to nie jest tak poważne jak filmy Vegi. No dobra, nie jest przez 1/3. Później zaczyna się robić jeszcze bardziej poważne i jeszcze bardziej źle pomyślane i jeszcze ze słabszym scenariuszem, jeszcze gorzej napisane. No nie, nie broni się ten film niestety w ogóle. A tym bardziej to boli, bo miał po prostu powera, miał bardzo silne i dobre wejście, tak? A później się wszystko rozmyło. No. Więc dzisiaj krótko, bo w sumie to jest wszystko, co mam wam dzisiaj do powiedzenia. Amatorom bym spokojnie dał tak z 7 na 10, myślę, że 6,5, 7 na 10, naprawdę dobry film. Natomiast Jak zostałeś gangsterem, to tak piątka, piątka naprawdę ledwo. Gdyby nie ta część komediowa, to byłoby dużo, dużo niżej. Nie wiem, czy mało dzisiaj osób jest, wczoraj było dużo więcej, czy macie jakieś pytania, jeżeli tak, to piszcie. Ja jeszcze przez chwilę tutaj posiedzę. Jutro się jeszcze połączymy. Nie wiem, gala jakoś pewnie późno jest, więc pewnie połączymy się przed galą i ja sobie trochę pogadam o tym, kogo bym widział wśród nagrodzonych, ale już widzę, że prawdopodobnie dostaną nagrody te filmy, których nie miałem możliwości w ogóle obejrzeć, bo już jakieś nagrody zaczyna na przykład Sweet zbierać, niepokazany na festiwalu, więc trudno. I opowiem o tym, co już opowiadałem, a co skasowałem przypadkiem z YouTube'a trzeciego dnia transmisji, czyli dwa bardzo dobre filmy, bo 25 lat niewinności i jaki był ten drugi? 25 lat niewinności i jak najdalej stąd. O. Dobra, to jeśli ktoś coś ma do dodania, to jeszcze, czy do zapytania, to jeszcze bardzo proszę. A o której godzinie się jutro połączymy, to nie wiem. Szczerze mówiąc, nie wiem. A wrzucę informację na Facebooka i później zacznę. Jakoś pewnie pod wieczór, ale czy to będzie? No może rzeczywiście tak jakoś 19, 20. No, niech tak będzie. Dobra, widzę, że nie ma pytań. A to w takim razie kończymy. To był Grafzero, vlog literacki. Do zobaczenia jutro.